Organizatorzy konkursu matematycznego przygotowali zestaw, w którym było 10 pytań z algebry i 8 pytań z geometrii. Uczestnicy konkursu losowali kolejno po jednym pytaniu, które po wylosowaniu było usuwane z zestawu. Pierwszy uczestnik wylosował pytanie z algebry. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, lub F, jeśli jest fałszywe. Przedstawmy tą sytuację, czyli mamy na samym początku, czyli 10 kul, 10 pytań, zestaw pytań, czyli 10 pytań z algebry, 8 pytań z geometrii, 8 pytań z geometrii. Zatem wszystkich pytań jest 17, 10 i 8, 18 pytań wszystkich. I teraz po pierwszym losowaniu uczestnik konkursu losował po jednym. Pierwszy uczestnik wylosował pytanie z algebry. Czyli jeżeli mamy tutaj po pierwszym losowaniu i wiemy, że pierwszy uczestnik wylosował pytanie z algebry, czyli było 10 pytań, to zostanie 9 pytań z algebry, to na niebiesko. Jak wylosował jedno pytanie z algebry, a było 10, to zostanie 9 pytań. 9 pytań z algebry, a wszystkie było 18. No z geometrii się nie zmieniły, to podpiszmy również. 8 pytań z geometrii i wszystkich 9 dodać 8 to już 17, bo nie wracamy pytania wylosowanego. I teraz mamy ocenić prawdziwość podanych zdań. Prawda czy fałsz? Prawdopodobieństwo wyciągnięcia przez drugą osobę pytania z algebry jest równe 9/17. No to policzmy. Jak to oznaczmy już A, a to niech będzie B, czyli podpunkt A, prawdopodobieństwo wyciągnięcia przez drugą osobę pytania z algebry. Pytań z algebry już druga osoba tutaj po pierwszym losowaniu. 9 mamy wszystkich pytań z algebry.
przez liczbę wszystkich pytań 17. Czyli rzeczywiście prawda. A teraz podpunkt B rozważmy. Prawdopodobieństwo wyciągnięcia przez drugą osobę pytania z geometrii nie zmieniło się. No z geometrii ile by to było? 8 pytań przez wszystkich pytań 17. 8 tylko pytań z geometrii jest, a 9 plus 8, czyli 17 wszystkich pytań. Ale się nie zmieniło, czyli musimy porównać, jak było wcześniej. Czyli z geometrii to było 8 pytań, a wszystkich pytań było 10 plus 8, 18. Teraz mamy porównać, czy ta liczba jest równa tej liczbie. Ale wiemy, że 8 osiemnastych to są liczby różne. Tu mamy 8 siedemnastych, a z geometrii było 8 również, tylko różne mianowniki, czyli 8 siedemnastych. To są różne, gdyż mamy te same liczniki, ale różne mianowniki. Zatem czy prawdopodobieństwo wylosowania przez drugą osobę pytania z geometrii się nie zmieniło? Niestety, są to różne prawdopodobieństwa. Czyli jest to zdanie fałszywe. Zmieniło się prawdopodobieństwo. Było 8 osiemnastych, teraz jest 8 siedemnastych. Jest to zdanie fałszywe.